Druk arkuszowy i druk rolowy to dwie technologie druku offsetowego. Czym się różnią? Zgodnie z nazwą technologii druku papier występuje w roli lub w arkuszu. Wybór papieru zależy od przeznaczenia i rodzaju druku. Prędkość druku rolowego jest nawet pięć razy szybsza niż w arkuszowym. To jeden z powodów, dla których druk rolowy sprawdza się w przypadku wyższych nakładów. Na maszynach arkuszowych można zadrukować gramaturę nawet do czterystu gramów, ale standardowe maszyny arkuszowe będą miały kłopot z cienkim papierem. Na roli natomiast drukujemy na cieńszych papierach, maksymalnie do stu trzydziestu gramów, ponieważ im grubszy papier, tym większe wyzwanie dla zespołu falcerek. W druku rolowym rzadko spotyka się maszynę o większej liczbie agregatów drukujących niż cztery kolory podstawowe, a w przypadku maszyn arkuszowych taka maszyna może mieć nawet dziesięć agregatów farbowych na kolory podstawowe i specjalne. Na maszynach rolowych z reguły nie da się zastosować uszlachetnień, chyba że dana maszyna została rozbudowana o dodatkowe agregaty. Przy druku arkuszowym można zastosować wszystkie zdobienia. Druk rolowy może być tańszy, ale nakład powinien być większy niż dwadzieścia tysięcy sztuk. W przypadku mniejszych nakładów stosuje się druk arkuszowy.